Ania, prawnik po aplikacji, świeżo po aplikacji adwokackiej, poszukująca może nie konkretnie umiejętności prawniczych, ale takich stricte komunikacyjnych, bo jak ludzie trafiają do kancelarii, to też jest taka potrzeba rozmowy z klientem, nie tylko pod kątem sytuacji stricte sądowych, ale też i konfliktów ludzkich. Jednocześnie pomysł na to, żeby też rozszerzyć działalność własnej kancelarii. Szkolenie z mediacji przede wszystkim pokazało to, że jest ta inna droga, nie tylko sądowa, rozwiązywania konfliktów, ale można też to zrobić poza gmachem sądu. Można to zrobić za pomocą choćby negocjacji, które występują w mediacji, w zaciszu gabinetu, w zaciszu kancelarii adwokackiej. Więc plusem samego szkolenia jest to, że można wykorzystać mediację również w inny sposób niż do tego, co do tej pory jako prawnicy robili, czyli występowania na sali sądowej, ale można też wykorzystać te umiejętności w takiej bieżącej pracy z klientami, którzy trafiają do kancelarii, jak również te umiejętności negocjacyjne, które występują w mediacjach, w przypadku, kiedy te negocjacje prowadzi się z drugim prawnikiem i z drugą stroną, więc ta umiejętność prowadzenia mediacji przekłada się też na to, że jeżeli jako prawnik będę skierowany do mediacji, to też wiem, czego oczekiwać od tej mediacji. Może być?